Już nie masz Wudera ani nic takiego potężnego, no ale wali. Rozjewmy pierw tego Luka, tak będzie chyba najlepiej, najłatwiej.
Y, Gay is a dual mode.
Wal! Nie wal, kurwa żyk. Pierdolony żyk, kurwa! Za tobą. Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Ja pierdolę. No to masz przejebane. Jak cię gonią, kurwa, pedały, ja pierdolę. Wy, wylecz na zewnątrz najlepiej, wiesz? Że ja nie mam...
Mogę.
Cioteksy, kurwa. Wyczekaj, yy, jesteś tu blisko, nie? Mam freeza już w razie W.
A.
No ty kurwa szmato. Wal! Wal, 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 wal!
Nie stąd, kurwa, kliknąłem tą umiejętność.
Kurwa, dojeb go, dojeb go. Jest. Spierdalaj z felu.
Idę na, idę na zewnątrz, jak coś, dobra?
Dobra. Niedobra. Bądź w miarę blisko w razie W.
Jestem, jestem.
Może odpierdala gówno, kurwa, w te plecy, nie? Sfel jebany. A nie trzeba się śpieszyć, mamy win. Aha.
O, ojeju! O, już wyszli!
Wyszli! Wyszli!
Od razu.
Ja pierdolę. Dobra, fajny mecz, super, kurwa, zajebiście, dobra.
It is so hard to be Saber and jeden na jeden.
<laughs> To łatwy win z podsłuchami, dobra. <clears throat> Przesada, ale no tak.
Jeden na jeden?
Wow, i na razie li kurwa ogólnie i
No, chciałem coś zapytać. Jeden na jeden?
mm.
Ona film idzie na pał oczywiście.
Wal. Debil jebany. No fajne zdolności, kurwa. Ja pierdolę. No na ciebie idzie. Nie zdążyłem go uderzyć. Ja pierdolę, zaczłony, kurwa. Dobra, waiting na zdolności, elo. A my check, my check, my check. Wal! Um, szarża, ojeju. Szarża. Pizdę za tą szarżę wsać, kurwa, kutasie. Boże, i lewy przycisk myszy. Cały ich skill, kurwa, ojeju. No spierdalaj. No odpal mi ten blok, kurwa! Wal! No gin, kurwa, śmieciu jebany. No, uważaj.
O kurwa, pieprzony smurf.
I lewy i, i atak leci, kurwa, i...
Hm, mister. Teraz się odpalą oczywiście.
A już wyszedł, już, już.
O, już jeden wyszedł. Oj, oboje, ojoj, ojoj.
Obydwaj.
Ale S, kurwa. Ja pierdolę.
Ja.
Łatwiutko. Oczywiście musieliśmy na jakąś kurwę spierdoloną trafić dla zasady. Aha. O kurwa, bo to samo mogą zrobić.
Kolejna ciota.
No nawet gorzej.
Kolejna ciota wy, wyszła po rundzie. Twój filmik się nazywa.
Ty, bo już to samo, kurwa mać.
Ja idę tak. Ja idę tędy do tego.
Ta, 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 okej.
Bardzo dookoła wszedłem.
Ale to gdzie ty będziesz, żeby mi to zarzucić gdzieś sensownie?
Tutaj.
Debil już to zużył. Rzuć tu koło tego, nie? Rzuciłeś gdzieś?
Tak.
Tylko że ten debil tu nie zejdzie teraz. Ale kula jest koło nas jeszcze. Słuchaj, wejdź pod...
Idzie od prawej.
Peniają się teraz.
Mol tu jest.
No, niech podejdzie.
Poradzisz, jak, jak wyjdzie?
Ta, ale żeby ciebie nie pusznął, no właśnie.
Musiałby podejść trochę do siebie.
Kula za nami cały czas, nie? Co ta kula robi, kurwa? Na ciebie idzie ten debil jebany. Uciekaj tam. No kurwa, na pewno! O Jezu, i żadna zdolność mi nie zadziała, bo kulka coś zrobiła. No tak, kurwa. Żyjesz tam?
Tak.
Elegancko, nic nie widzę. Lewy przycisk myszy, lewy przycisk myszy, nara. Frajerze jebany. Masz to porażenie nadal tam, czy, czy co to tam jest? O Jezu, kurwa.
Mam.
Mały ścieku, wypierdalasz. Zajebiste to było, kurwa, super.
A już, out, okej.
A no to łatwo, no to... A ten kurwa spocony się spłakał, ojeju. Eee. Tylko że sprawdzone oczywiście, nie?
No ale to jest...
Ale kurwa, nie wiem. Trzeba trochę inaczej te duosy też porobić i coś innego brać. Tylko że kurwa tu nie ma samych Jediów, tak jak po tamtej stronie. Nie, tu musisz strzelca wziąć i chuj. W sumie po drugiej no masz Palpatina, ale kurwa to jest jednak władacz dupą, mocą, kutasem kurwa na ryju. Czemu poszliśmy na pałę? Nie wiem. Chuj.
Teraz już za późno, żeby nad czymś myśleć. Patrz, grają naszym...
Po lewej jest ten zjeb jeden. A tamten stoi jak patrzy, co on robi, widzisz? Strzelaj, bo gdzie on jest, kurwa? Przed nami niby.
Tu kurwa za ścianą jebany debil. No nic nie działa w tej jebanej gówno grze pierdolonej, zajebanym syfie, kurwa pierdolonym, żyk kurwa. Pierdalaj tym molem kurwa. Zjebie pierdolony, nic nie widzę ja chuj. Na pałę, lewy się ciś myśli, mol. Mol, lewy się ciś myśli. Lewy się ciś myśli. Lewy się ciś myśli.
A już. Out.
Out, jebać.